George Orwell, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, część pierwsza. Był jasny, zimny kwietnowi, kwietniowy dzień. Zegary wybijały trzynastą. Winston Smith, przyciskając brodę, przyciskając brodę do piersi dla osłony przed zacinającym wiatrem, wślizgnął się najszybciej, jak potrafił, przez szklane drzwi rezydencji zwycięstwa. Wirujący w podmuchach wiatru ziarnisty pył mimo wszystko dostał się do środka. W holu cuchnęło gotowaną kapustą i starymi, szmacianymi wycieraczkami. Na jego końcu wisiał kolorowy plakat, zbyt duży do eksponowania w pomieszczeniu. Przedstawiał tylko ogromną twarz, szeroką na więcej niż metr. Twarz mężczyzny w wieku około czterdziestu pięciu lat, z bujnymi, czarnymi wąsami, o ostrych, interesujących rysach. Winston skierował się w stronę schodów. Nie było sensu sprawdzać, czy winda działa. I w najlepszych czasach rzadko była sprawna. Obecnie zaś w ciągu dnia przerywano dostawę prądu. To jedna z form oszczędności związanych z przygotowaniami do Tygodnia Nienawiści. Mieszkanie znajdowało się na siódmym piętrze. Winston miał już trzydzieści dziewięć lat. W dodatku dokuczało mu owrzodzenie żylne nad prawą kostką, to też wspinał się powoli i co jakiś czas przystawał, żeby odpocząć. Na każdym piętrze naprzeciwko szybu windy spoglądała z plakatu ogromna twarz. Wizerunek był tak sprytnie pomyślany, że oczy zdawały się śledzić każdy ruch przechodzącej osoby. Napis u dołu głosił: Wielki brat widzi. W mieszkaniu dźwięczny głos odczytywał ciągi liczb, które miały jakiś związek z produkcją surówki. Głos ów wydobywał się z podłużnego metalowego panelu, przypominającego mętne lustro, wmontowanego w ścianę po prawej. Winston przekręcił gałkę i głos ucichł nieco, lecz nadal można było rozróżnić słowa. Urządzenie, mówiono na nie teleekran, dawało się ściszyć, ale nie wyłączyć. Winston podszedł do okna. Był niewysoki i szczupły. Niebieski kombinezon, uniform członków partii, dodatkowo podkreślał mizerność jego ciała. Mężczyzna miał jeszcze, miał bardzo jasne włosy, a twarz naturalnie rumianą, o skórze zgrubiałej od szarego mydła. Tępych żyletek i zimy, która właśnie dobiegała końca.
Świat na zewnątrz sprawiał wrażenie zimnego nawet przez szybę zamkniętego okna. W dole, na ulicy, wiatr porywał do spiralnego tańca kurz i strzępy gazet. I chociaż świeciło słońce, a niebo było intensywnie niebieskie, rzeczywistość wydawała się bezbarwna, poza porozlepianymi wszędzie plakatami. Twarz o czarnych wąsach spoglądała z każdego bardziej wyeksponowanego miejsca. Jedna wisiała na froncie budynku dokładnie naprzeciwko okna. Wielki brat widzi, głosił napis, podczas gdy ciemne oczy zaglądały głęboko w oczy Winstona. Niżej, na poziomie ulicy, kolejna. Ten plakat miał naderwany róg. Papier gwałtownie trzepotał na wietrze, to odsłaniając, to zasłaniając pojedyncze słowo. Angsoc. Hen w oddali helikopter zapikował między dachy budynków. Zawisnął na moment jak trzmiel, po czym uniósł się zakrzywionym lotem. Był to zaglądający ludziom do okien patrol policyjny. Ale te patrole nie miały wielkiego znaczenia. Liczyła się tylko myślopolicja. Za plecami Winstona głos z teleekranu nadal plótł coś o surówce i o tym, że wykonano z nawiązką dziewiąty plan trzyletni. Teleekran jednocześnie transmitował i odbierał dane. Rejestrował każdy wydany przez Winstona dźwięk. Głośniejszy od najcichszego szeptu. Co więcej, dopóki Winston przebywał w polu widzenia panelu, mógł być także obserwowany. Nikt oczywiście nie miał pewności, czy w danym momencie podlega obserwacji. Można było jedynie zgadywać, jak często i według jakiej logiki myślopolicja uruchamiała konkretny kanał przesyłu. Nie dało się wykluczyć, że obserwowali wszystkich przez cały czas. W każdym razie mogli podłączyć się do dowolnego kanału, kiedy tylko chcieli. Trzeba było żyć. I ludzie tak żyli. Z przyzwyczajenia, które przeradzało się w instynkt. Zakładając, że każdy człowiek, dźwięk jest podsłuchiwany, a każdy ruch podglądany, z wyjątkiem chwil, gdy w pomieszczeniu jest ciemno. Winston stał tyłem do teleekranu. Tak było bezpieczniej. Chociaż, jak dobrze wiedział, z ludzkich pleców też można dużo wyczytać. Kilometr dalej, nad brudnym pejzażem górował ogromny biały gmach Ministerstwa Prawdy, jego miejsca pracy. I to jest Londyn, pomyślał z mglistym obrzydzeniem.
Główne miasto pierwszego pasa powietrznego, trzeciej najgęściej zaludnionej prowincji Oceanii. Usiłował wydobyć z pamięci jakieś wspomnienie z dzieciństwa, które pozwoliłoby ustalić, czy Londyn zawsze tak wyglądał. Rzędy rozsypujących się dziewiętnastowiecznych czynszu, dziewiętnastowiecznych czynszówek podpartych po bokach belkami, z oknami pozatykanymi tekturą i dachami połatanymi blachą falistą. Czy zawsze tu były? Albo te kuriozalne, walące się ogrodowe murki. Albo leje po bombach z tańczącymi na wietrze okruchami tynku. Sterty gruzu poprzerastane pędami wierzbowicy. Czy tereny doszczętnie zrównane z ziemią przez bomby, gdzie natychmiast wyrastały kolonie obskurnych drewnianych chałup, przypominających kurniki. Nic to jednak nie dało. Winston nie pamiętał, z dzieciństwa pozostała mu tylko seria prześwietlonych obrazów, bez żadnego tła i przeważnie niezrozumiałych. Ministerstwo Prawdy, w nowomowie Minipra, zdecydowanie wyróżniało się na tle innych widocznych budynków. Ogromne gmaszysko w kształcie piramidy, pobudowane z lśniącego białego betonu, wznosiło się tarasowo na wysokość trzystu metrów. Ze swojego okna Winston widział wyraźnie wypisane eleganckimi literami na białej fasadzie trzy slogany partii. Wojna to pokój. Wolność to niewola. Ignorancja to siła. Mówiono, że nadziemna część Ministerstwa Prawdy składa się z trzech tysięcy pomieszczeń. Ponoć tyle samo ma ich część podziemna. W różnych miejscach Londynu znajdowały się jeszcze trzy inne budynki o podobnym wyglądzie i rozmiarach. Do tego stopnia górowały nad otaczającą je architekturą, że z dachu rezydencji zwycięstwa widziało się wszystkie cztery jednocześnie. Mieściły cztery ministerstwa wchodzące w skład aparatu rządowego. Ministerstwo Prawdy, odpowiedzialne za wiadomości, rozrywkę, edukację i sztukę. Ministerstwo Pokoju, zajmujące się wojną. Ministerstwo Miłości, pilnujące prawa i porządku oraz Ministerstwo Dobrobytu, skoncentrowane na ekonomii. Ich nazwy w nowomowie brzmiały Mini Pra, Mini Po, Mini Miło, Mini Dobro. Najbardziej przerażało Ministerstwo Miłości. Gmach ten w ogóle nie miał okien. Winston nigdy nie był w środku, ani nawet nie zbliżył się do Ministerstwa Miłości bliżej niż na pół kilometra.
Na teren ministerstwa wpuszczano tylko w sprawach oficjalnych, a i wtedy trzeba było przedzierać się przez labirynt zasieków z drutu kolczastego, stalowych drzwi i ukrytych stanowisk karabinów maszynowych. Dodatkowo okoliczne ulice patrolowali strażnicy o twarzach goryli, ubrani w czarne uniformy i uzbrojeni w pałki teleskopowe. Winston obrócił się gwałtownie. Wcześniej postarał się nadać swojej twarzy wyraz łagodnego optymizmu, zalecany, kiedy stało się przodem do teleekranu. Przemierzył pokój i wszedł do maleńkich kuchni. Do maleńkiej kuchni. Żeby wrócić do domu w porze obiadu, musiał poświęcić posiłek w stołówce. Tymczasem w lodówce miał tylko kawałek ciemnego chleba, który należało zachować na śniadanie. Zdjął z półki butelkę bezbarwnej cieczy z prostą, białą etykietą, na której widniała nazwa Dżin Zwycięstwa. Z butelki wydobywał się mdlący, oleisty zapach. Przypominał chiński alkohol ryżowy. Winston nalał sobie prawie pełną filiżankę. Przygotował się na szok i przełknął płyn na raz, jak dawkę lekarstwa. Twarz mu spurpurowiała, z oczu popłynęły łzy. To coś smakowało jak kwas azotowy. W dodatku po każdym hauście człowiek miał wrażenie, że obrywa pałką w tył głowy. Ale w następnej chwili palenie w żołądku osłabło, a świat wydał się Winstonowi trochę weselszy. Wydobył papierosa z pomiętego pudełka z napisem Papierosy Zwycięstwa i nieopatrznie uniósł go pionowo, w wyniku czego tytoń wysypał się na podłogę. Z następnym poszło mu lepiej. Wrócił do pokoju i usiadł przy małym stole, znajdującym się po lewej stronie teleekranu. Z szuflady biurka wydobył obsadkę, buteleczkę atramentu i gruby, czysty zeszyt formatu A cztery z czerwonym grzbietem i marmurową, marmurkową okładką. Z jakiegoś powodu umiejscowienie teleekranu w pokoju było nietypowe. Gdyby zamontowano go, jak to zwykle robiono, w ścianie w głębi pomieszczenia, miałby widok na całe wnętrze. Tymczasem teleekran tkwił na dłuższej ścianie naprzeciwko okna. Z jednej strony znajdowała się płytka wnęka i właśnie tam Winston teraz siedział. Kiedy projektowano te mieszkania, zapewne w tym miejscu przewidziano regał na książki. Wciskając się do wnęki, Winston był w stanie usunąć się z pola widzenia teleekranu. Mogli go oczywiście podsłuchać, o ile jednak tkwili w obecnej pozycji, nie było go widać.
Częściowo właśnie przez ten nietypowy rozkład pokoju wpadł na pomysł, który miał teraz zrealizować. Częściowo zaś stało się to przez wyjątkowo piękny zeszyt. Przed chwilą wyjął go z szuflady. Takiego gładkiego, kremowego papieru nie produkowano od co najmniej czterdziestu lat. Winston domyślał się jednak, że zeszyt pochodził z jeszcze dawniejszych czasów. Pożółkł już nieco ze starości. Zauważył go w oknie obskurnego sklepiku ze starzyzną w jednej z biedniejszych części miasta. Nie mógł sobie teraz przypomnieć, w której dzielnicy. I natychmiast poczuł obezwładniające pragnienie, żeby go mieć. Członkom partii w zasadzie nie wolno było wchodzić do zwykłych sklepów, czyli handlować na wolnym rynku, ale nie przestrzegano tej reguły bezwzględnie, bo niektórych rzeczy, jak choćby sznurówek czy żyletek, nie dało się dostać w żaden inny sposób. Rozejrzał się szybko po ulicy, następnie wślizgnął się do sklepiku i kupił notes, notes za dwa dolary i pięćdziesiąt centów, bez żadnego konkretnego zamiaru. Niosąc go do domu w teczce z dokumentami, odczuwał wyrzuty sumienia. Samo posiadanie takiego notesu, nawet zupełnie czystego, mogło być kompromitujące. Teraz zdecydował, że zacznie prowadzić dziennik. Nie było to zakazane. Nic nie było zakazane. Wszelkie prawa dawno już zniesiono. Nie miał jednak wątpliwości, że w razie przyłapania dostanie karę śmierci albo co najmniej dwadzieścia pięć lat kolonii karnej. Winston umocował stalówkę w oprawce i possał przez chwilę, żeby ją oczyścić. Pióro było archaicznym przyborem, rzadko używanym nawet do składania podpisów. Zdobył je sekretnie po prostu dlatego, że czuł, iż piękny kremowy papier zasługuje na coś lepszego, niż żeby skrobać po nim kopiowym ołówkiem. Prawdę powiedziawszy, Winston nie miał wprawy w ręcznym pisaniu. Wszelkie teksty, poza najkrótszymi notatkami, dyktował do głosopisu. Oczywiście teraz to nie wchodziło w grę. Zanurzył stalówkę w atramencie i zawahał się przez chwilę. Zadrżał. Zostawiając ślad na papierze, podejmował nieodwracalną decyzję. Małymi, niezgrabnymi literami napisał: czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery.
Opadł na oparcie krzesła. Ogarnęło go poczucie całkowitej niemocy. Po pierwsze, nie był pewien, czy rzeczywiście jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Musiał być mniej więcej ten rok, bo był raczej, raczej pewien, że miał trzydzieści dziewięć lat, a wiedział, iż urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym lub tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Jednak w tych czasach datę dawało się ustalić tylko w przybliżeniu do roku czy dwóch. Nagle ogarnęła go wątpliwość. Dla kogo pisze ten dziennik? Dla przyszłości? Dla tych, którzy się jeszcze nie urodzili? Jego umysł krążył przez chwilę wokół niepewnej daty, aż wyłoniło się używane często w nowomowie słowo dwójmyślenie. Dopiero teraz do Winstona dotarła waga tego, co przedsięwziął. Jak można porozumieć się z przyszłością? Było to z natury rzeczy niemożliwe. Jeśli przyszłość będzie przypominała teraźniejszość, nikt go nie usłyszy. Jeśli zaś będzie inna, jego położenie nie będzie miało dla niej żadnego znaczenia. Siedział przez jakiś czas, tępo wpatrując się w papier.